Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemnościach świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas.
Na ziemi znów święta Narodzenia Twojego, Panie, a ludzie wypełnieni smutkiem i zdenerwowaniem, że przychodzisz nie w porę. Przygotowują świąteczne drobiazgi, krzątają się po mieszkaniach, myjąc okna, zmieniając pościele, biegając po sklepach. Nie rozumieją samych siebie, zapominają o własnej duszy. Młodzież błąka się po necie i po ulicach miast, nie widzi sensu tych świąt, nie widzi sensu życia. Popatrzcie zresztą sami.
Już jestem, kochanie. Przyprowadziłem Józka, bo wiesz, trochę zabalowaliśmy. Jego Mariolka nie chce wpuścić do domu. O, jak tu ładnie pachnie. Przygotowujesz karpia, kochanie? To dobrze, rybka lubi pływać. O, córeczko, widzę, że przygotowałaś choinkę. Chodź, włączymy telewizor, zostawimy kobiety same.
Mam dość, życie jest bez sensu. Boję się jutra, z jaką samotnością będę musiała się zmierzyć, kiedy dla nikogo się nie liczę, kiedy mam rodziców słabszych od siebie, ale to nie ja wybrałam sobie życie, to nie ja powiedziałam, że chcę się urodzić. Dlaczego jest tak trudno zrobić sobie miejsce na ziemi i dlaczego mi się to nie udaje?
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I Narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Nie, to niemożliwe. Britney Spears jest w ciąży, a Ronaldo znowu sfotografowali z nową narzeczoną. Która to już? A słyszałaś, że Doda znowu jest sama i szuka kolejnego milionera? Ha, wiedziałam, że tak się stanie. No moi drodzy, nikt nie jest idealny. Za to syn mojej sąsiadki Heni, tej co kosmetyki po babach osiedlowych rozprowadza, pojechał do Wiednia, na urlop podobno, ale nie wraca już, bo jakąś klubową tancerkę poznał. To koniec świata, pani kochana, koniec świata.
A ja, jak na targu ruskich fajki kupowałam, to widziałam, jak baby się przepychały przed Berlikiem. Może karpie w promocji dawali, może i darmo, ale ja się nie boję, bo mój syn do Tesco na świąteczne zakupy pojedzie. I mówił mi, że nie musi płacić pieniędzmi, tylko jakąś kartą. Wszystko za darmochę, pani kochana, wszystko za darmochę. Zresztą syna stać.
Kierowniczko, kierowniczko, poratuję piąteczką. Na bilet do rodziny zabrakło. Pani szanowna rozumie człowieka. Wigilia, Bóg się rodzi. Nie wypada tak samemu. Poratuj pani szanowna.
A gąś jeszcze czego darmo zjadzie? Toż do koniec świata, pani kochana, koniec świata, mówię. Spokoju człowiekowi nie da jeden z drugim nawet przy świętach.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej grozi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
O 16 jesteśmy umówieni w Grand Hotelu z Niemcami. Musimy przed świętami sfinalizować ten interes.
Co? Nie mówiłeś, że to dzisiaj. Ja nie mogę.
Jak to nie możesz? Nie przesadzaj.
Właśnie, jeszcze miałem prezentów dla Marty i Ewy. Która godzina?
Spokojnie, masz czas. Dopiero 10 po drugiej.
Dopiero? Obiecałem, że chociaż w tę Wigilię pomogę Marcie.
Stary, chyba nie będziesz biegał po kuchni.
No nie, tylko wiesz, choinka.
Przecież córa sobie poradzi. A ty o czymś nie zapomniałeś? Jak to nie możesz? Nie przesadzaj.
Obiecałem, że najpóźniej o 5:00 będę w domu. Dziś przecież Wigilia.
Po pierwsze, jesteś prawnikiem. Po drugie, doradcą. I do tego moim. Bez ciebie nie sporządzę tej umowy. Zadzwonisz do domu i wytłumaczysz Marcie. Poza tym, chłopie, taki interes nie trafia się często. Wiesz, ile wyniesie zysk? Ha! Już se wstępnie obliczyłem. No i spokojnie możesz obiecać Marcie wakacje na Karaibach.
No nie wiem.
Teraz idziemy do sklepu. Kupisz te prezenty pod choinkę, a o 16 spotkamy się w Grand Hotelu. Najpóźniej o 20 będziesz w domu. Podrzucę cię moim BMW. W czerwonym świeżutki, prosto z salonu.
Ona mi tego nie wybaczy.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Hej, Dziunie, gdzieś już was widziałem.
Spadaj, dres.
Nie denerwuj się, mała.
No właśnie, spoko, spoko, nerwy w konserwy i na eksport. Szkoda zdrowia, zaś piękności szkodzi.
Księżniczki iść przejrzycie do domu na karpie i pierożki?
Lecimy w balet do Peweksu, cwaniaczku.
Ja tam wolę swoją Mariolkę, ona to ma figurę, nie to co wy.
Eta, chłopie, nie zawracaj sobie nią głowy. Będziesz z nią chodził 30 lat, a ona i tak będzie bardziej zajęta swoim odpryskującym lakierem. Tipsy, botoks, silikon, ot, cała blondyna.
Do szopy jej pasterze, do szopy.
Bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu.
Im więcej myślę, tym mniej wiem.
Nieprawda, coś właśnie wiesz. Wiem, że nic nie wiem. Człowiek nie tylko wie, wie także, że wie.
Albo że nie wie. W końcu to myśl stanowi o wielkości człowieka.
Wszystko to kontrola intelektu. Ostatnio czytałam Fedona Platona.
A wiesz, co powiedział Pascal? Że im więcej wiemy, tym bardziej szukamy źródła praw rządzących światem.
Dobrze, że już święta. Niech wyłączy swój umysł.
Nie wyłączaj, nie wyłączaj. Zaraz po świętach tak nam go przeświecą. Szajewska już zapowiedziała sprawdzian. Mazurek też.
Na co komu wiedza? Powiedziałabym wam, gdzie mam waszego Pascala, ale mam dzisiaj dzień dobroci dla nerdów.
Nie oddychaj tyle, bo powietrze marnujesz, co tak sztywno stoisz?
A propos kolegów, wiesz, że Pascal napisał piękną rozprawę o nawróceniu grzesznika. Napisał ją o sobie. To chyba jednak prawda, że im więcej wiemy, tym bardziej szukamy źródła praw rządzących wszechświatem.
Dlaczego więc w ludziach tyle agresji, lęku, pesymizmu? Skąd ta beznadziejność? Lęku? Czyli filozofia też nie daje poczucia bezpieczeństwa?
Ktoś powiedział, że nie ma lęku? Gdzie ja to słyszałam?
Nie lękajcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś narodził się wam Zbawiciel.
W ciemności do siebie idziemy, w ciemności. Ja niemy i ty niemy. I ręce wyciągamy i znowu się mijamy. W ciemności tak bolącej, z ustami pełnymi mrozu, z gardłem ściśniętym powrozem, tak wędrujemy latami, zanim się wreszcie spotkamy, dotkniemy palców palcami, jakbyśmy chwycili w dłonie po świeczce zapalonej. Wtedy spotkamy Ciebie, urodzonego w Betlejem.
Zawsze, ilokroć uśmiechasz się do brata i wyciągasz do niego rękę, jest Boże Narodzenie. Jest ono zawsze, ilokroć milkniesz, by wysłuchać innych. Zawsze, kiedy rozdajesz nadzieję. Zawsze, kiedy niesiesz pomoc zrezygnowanym, zniechęconym, słabym, jest Boże Narodzenie. Zawsze, gdy przyznajesz, jak małe są Twoje możliwości, gdy sam prosisz o pomoc. Zawsze, ilokroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych poprzez Ciebie, zawsze, wtedy jest Boże Narodzenie.
Taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie sfory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki drzewom, wieje wiatru płatką śniegu.
Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebo, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc Wigilia zapach niesie.